Dethleffs Camper pięćset czterdzieści Q M K. Rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi. Nowy model. Dopuszczalna masa całkowita dwie tony. Stabilizator jazdy. Drzwi z oknem i żaluzją. Moskitiera na drzwiach wejściowych. Dual control. Przyczepa sześcioosobowa. Kuchenka gazowa trzypalnikowa z elektronicznym iskrownikiem. Wysoka lodówka. Ogrzewanie gazowe z nadmuchem. Łóżka piętrowe. Klimatyzacja Dometic. Łazienka z toaletą, kotarą prysznicową i oczywiście prysznicem. Umywalka przed łazienką. Bardzo zadbana przyczepa.